12 sierpnia 2020. Idziemy sobie dzisiaj na Przełęcz Karb. Gdzie jesteśmy? Tu jesteśmy.
Jesteśmy tutaj, przy wejściu do parku.
Tak. I idziemy w stronę Równi Waksmundzkiej przez Psią Trawkę do Murowańca.
I tak, i przy tej trawce odbijamy, nie?
Aha. A jak dojdziemy do schroniska Murowaniec, jeżeli nie wyzioniemy ducha, to opowiemy, gdzie dalej.
To pójdziemy tu i tam.
Tam, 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 tam. No to go.
No dobra.
Dobra, początek trasy pokonywaliśmy już wczoraj, idąc na Wielki Kopieniec. 1300 coś. Dzisiaj 1836, o ile dobrze pamiętam. Przełęcz Karb. Będą widoki. Zarąbiste. A teraz jak w zaczarowanym ogrodzie. Przepięknie. Weszliśmy do Parku Narodowego od Toporowej Cyrli. Tutaj jest rozwidlenie. I wszystko wskazuje na to, pewnie słabo widać, że my pójdziemy w lewo. Wczoraj było w prawo na Wielki Kopieniec, a dzisiaj idziemy tędy. Dobrze, że jest trochę cienia, bo jest mega gorąco. Przeszliśmy prawie 2 kilometry i cały czas idziemy taką fajną dróżką. U góry niesamowity widok, ale ja czekam na te prawdziwe. Do Psiej Trawki mamy 30 minut, czyli idziemy dopiero 30 według tych znaków, ale do domu trochę dalej. Podobno ja pędzę pod górę, ale jak nie pędzić, jak tam widzę, że coś już będzie, ale jeszcze nie wiem co, a już bym chciała zobaczyć. No to sprawdźmy. O kurde, nic takiego. No i dalej.
A oto idzie Ania, nasza wideoblogerka. Nie widać po niej w ogóle zmęczenia. Wypoczęta, jakby dopiero wstała z łóżka.
Psia trawka. Psia, bo nie ma trawki. Żadna polana. Trochę ludzi. No i Tyle. To nie to samo co Rusinowa Polana. Od psiej trawki droga do Murowańca. Długa, nudna, mozolna. No i tak trzeba iść. Więc przyspieszamy, żeby jak najszybciej dojść. Od schroniska Murowaniec idziemy do Czarnego Stawu Gąsienicowego. 30 minut. Taką sobie dróżką. Pokażę w tę stronę. Niestety jest sporo ludzi. Ale jest pięknie, bo już góry się pokazują. Cały czas jest... Tfu, <laughs> męczenie. Cały czas jeszcze idziemy na Czarny Staw Gąsienicowy. A tam przed nami jest kościelec. Nie wiem, ile ma metrów. Darek, wiesz?
200 coś.
200 coś. No, czyli mniej niż Rysy, ale wygląda groźnie. Kiedyś tam pójdziemy. No a teraz idziemy. Tam, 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 tam. Czarny Staw Gąsienicowy. Bardzo proszę. Więcej ludzi niż na Krupówkach. I stąd ruszamy. Tam, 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 tam. Do góry. Na Przełęcz Karb. 40 minut. Rzućmy czas okiem. Pięknie wygląda, ale z góry będzie wyglądać jeszcze fajniej. No to cóż. 40 minut niby niedużo, ale zależy od przewyższeń. Czy wyziona ducha, czy nie. Jeszcze podobno 30 minut do góry. Idziemy takimi skałami. My mamy chwilę odpoczynku, a niektórzy się nadal wspinają dzielnie. Jeszcze 20 minut i zameldujemy się z góry.
I udało się. Jesteśmy na Małym Kościelcu.
O tam jest duży.
235, 235.
Nie, 265 to ma duży.
Tak? Aha, to duży jest tam. Już myślałam, że tak wysoko weszliśmy, że zawsze jesteśmy na ponad 2 metrach. Ale nie. Na dole staw gąsienicowy, czarny. A tutaj z tyłu była dolina jakaś, nie?
Ta Dolina Stawów Polskich.
Aha. To wrócę. Dolina Stawów Polskich. Pięknie. Ale szczerze powiedziawszy, męcząco.
No ale jesteś.
Ale jestem. No i powiem to co zwykle, że warto było. Ale idziemy dalej jeszcze na Przełęcz Karb. A niektórzy zasuwają na Kościelec, ale to już jest po prostu szok dla mnie. I jesteśmy na Przełęczy Karb.
No dobra.
W górę prowadzi droga, jak już mówiłam, na Kościelec. Podziwia mnie w tym roku. Dziękuję. Pięknie. A tam jest mały Kościelec, na którym przed chwilą byliśmy.
Nie, no bo ja też tego nie rozumiałem. A wiesz, co jest najlepsze? Jak to się kończy? Jednej rzeczy trzeba zrobić.
Cudnie.
Dziękuję i narysować. Nie, bo on mówi, proszę narysuj kółko. A ty przy braniu tego długopisu mówisz dziękuję.
Jemy coś?
No i teraz w dół, tędy.
No to spytaj chyba.
Tam, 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 tam.
Nie.
Schodzimy. Całkiem przyjemnie i lekko. Jakby ktoś chciał koniecznie pójść na Przełęcz Karb, to proponuję wejść i zejść od strony Doliny Stawów Polskich. Zdecydowanie lżej mi się wydaje.
Ale nuda.
No nuda, tak. No nie taka nuda, jest też pięknie, ale zdecydowanie łagodniejsze podejście, no i zejście. Z tamtej strony było stromo. A tutaj jak widać, każdy sobie spacerkiem idzie. I jest. I tam gdzieś niedaleko już, tak sobie mówię, jest murowaniec. Jesteśmy już na szosie. O! Ostatnie pół godziny do domu. Nie ma co ukrywać, że zmęczeni, ale szczęśliwi. Cel został osiągnięty. Niemniej jednak powrót Doliną Suchej Wody na długo zapamiętam. A w nocy przyśnią mi się kamienie.